Tata! Tata!
Ależ ja tęskniłem.
Tata!
O, <laughs> Paula?
Co, kochanie?
No powsiąknij trochę te emocje, bo naprawdę wyglądasz, jakbyś był chwilę przed niebowstąpieniem.
No co ty, no, Żabciu, ja jestem szczęśliwy, no zobacz, wszystkie moje dzieci razem, jakie ładne.
Jedziemy na wycieczkę! Bierzemy misia w teczkę! A misiu jak Miku zrobił w teczce siku.
Dzieciaki, co wy gadacie?
Czego oni tak znowu męczą tutaj moją ukochaną córunię tymi głupotami, co?
Tata ma na imię Jan i jest biznesmenem.
Co to znaczy, tatku?
To znaczy, że tato ciężko pracuje, żeby córeczce i mamusi niczego nie brakowało.
Dzięki, tatku.
A ty jesteś potrzebny nam, tato. Nie możesz się tak wycofywać z życia.
Tata ją tak po wojskowemu trzyma. Mo mogę? Bo chciałem się przywitać z córką.
Był na to czas.
Kto się będzie nią zajmował?
No Żabciu, ty i rodzice. I ty się już nie denerwuj.
To jesteś.
A nie boisz się, że się przyzwyczaję do tej twojej troskliwości?
Nawet kiedy byłem w głębokiej dupie, to o ciebie się zawsze troszczyłem.
Ja nie jestem głupcem i doskonale zdaję sobie sprawę z tego, czego cię pozbawiłem, co ci odebrałem i co sam straciłem.
Zrobiłam badania i mogę być dawcą.
Ale się nie zgodzę.
Jeżeli mam cię poznać, to musisz jeszcze trochę pożyć. Tato.
Będę cię odwiedzał. Jako ojciec, nie adwokat.
Jest jakaś różnica?
Poczujesz.
A co takiego super jest w posiadaniu dziecka?
No chociażby to, że tak sobie tutaj jesteśmy.
Coś podać dla państwa jeszcze? Dla pani, dla pana?
Proszę pana, można zamówić stracone dwadzieścia dwa lata?
Głodny jestem.
Dlaczego?
No bo nie dałeś mi nic do jedzenia. Mikołaj przyjechał!
Zosia, Antek, oddajcie to. Gdzie Mikołaj? No, co, co ty, co ty robisz?
Cukier krzepi.
Ale to jest żart przedwojenny. Co? Wracajcie, oddajcie tutaj to!
Nie mam jajek.
Matka wspominała.
Co?